Skoczmy sobie do WatchMojo. Jak ja lubię te dziwaczne rankingi od nich i tym razem mamy ranking dziesięciu lokacji do najtrudniejszych do dotarcia. Jakieś sekretne poziomy trudne. Let's go. Dawaj to. Czy to będzie śmieszne, czy to będzie dobre? Różnie bywa. I już widzę Split Fiction. No i już mnie to bawi trochę, <laughs> szczerze mówiąc. No ale dobra. Niech będzie.
Welcome to WatchMojo, and today we're counting down our picks for the locations in gaming that were a nightmare to reach, either due to being incredibly well hidden or having outrageously difficult prerequisites. Keep in mind we're only including actual areas as opposed to out-of-bound content you can glitch to.
O! Ashley to akurat prawda. W sensie ja nawet nie wiedziałem, że ta lokacja istnieje po pierwszym przejściu Dark Soulsów. Nawet chyba po drugim nie wiedziałem, że istnieje. Jak zacząłem myśleć o robieniu platyny, z czego bardzo szybko zrezygnowałem, bo to żmudne i nudne akurat w przypadku Soulsów, to wtedy się okazało, że ty, jest taka lokacja, jest taki covenant ukryty, w którym musisz oddać oczy żabek. Porąbane. Iluzoryki, drzewo. Znajdź to wszystko na bagnie, w którym zawsze idziesz w drugą stronę tak naprawdę.
Number ten. Cathedral of the Forsaken, Elden Ring.
Oho. Ty, w sumie to jest dość ukryta lokacja, co by nie mówić. Kanały same w sobie są ukryte, całkiem nieźle. To, jak trzeba się tam dostać labiryntowo, też jest dość trudne. Nie powiedziałbym, że to jest jakiś ultra sekret, Ashlake raczej jest większym, ale to no, jest coś, co można pominąć za pierwszym razem. A to jest porąbane, że za tą katedrą masz jeszcze ukrytą sekcję, a w tej ukrytej sekcji masz jeszcze ukryte przejście do głębin. To jest piękno gier Miyazakiego akurat. Nie lubię tego moga, on mnie krwawi.
The Lands Between has plenty of secrets to its name, including entire regions, though none were darker than what lurks at the heart of this dilapidated place of worship.
Ale zobaczcie w ogóle tak czysto teoretycznie ze strony dewelopera, jakie to jest zajebiste, że on wie, jaką dobrą grę zrobił, on jest świadomy, jak to wszystko dobrze siada i nie ma problemu z tym, żeby ukryć całą jedną lokację albo nawet kilka lokacji za jakimiś niewidzialnymi ścianami dla ciekawskich, dla tych, którzy są żądni przygód i liżą ściany, bo wie, że sama gra w sobie i tak jest wystarczająco dobra, żeby większość ludzi zadowolić, a to jest tak naprawdę smaczek dla totalnych fanów eksploracji, dla totalnych fanów świata, który wykreował. Hollow Knight Silksong też jest tego przykładem, Hollow Knight zwykły jest tego przykładem, a kontrprzykładami, no mamy te wiele gier triple A, które krzyczy ci idź tam, zrób to, podaj, przynieś, pozamiataj i tak dalej i praktycznie nie odpuszczają ci z każdą możliwą rzeczą. Strefy zlokowane za poziomem, tylko po to, żebyś robił wszystkie questy poboczne, żebyś wbił ten poziom. I kiedyś padła taka wypowiedź, nie wiem, czy to była wypowiedź ze strony Ubisoftu, czy kogoś innego, nie chcę tutaj rzucać, bo nie pamiętam, ale z grona deweloperów. Źle by się czuli robiąc content, którego gracze mogą pominąć. A ja uważam, że to jest świetne, jeżeli cały twój content jest dobry, a jest po prostu dużo smaczków, inspirowanych wręcz dawnymi latami, gdzie całe gry były bazowane na sekretach, na kodach, na gazetkowych poradach, jak się dostać gdzieś, jak zrobić coś. Uważam, że ten old school jest bardzo dobry i on powinien wracać coraz częściej. Dobrze, że go dalej widzimy w niektórych grach.
The Three Fingers, aka your one-way ticket to unlocking the evilest ending of the bunch. But the path to the Frenzied Flame is no easy feat, since it involves traversing the subterranean shunning grounds, a labyrinth filled with monsters, winding tunnels, and a million places to get lost.
Trudna lokacja dość na pierwsze playthrough w sumie.
Beyond that, you'll have to fight a hard-hitting projection of Mohg, find the secret entrance to the cathedral through the altar, before testing your tarnished platforming skills as you make your way down to the depths.
Jezu, ten platforming w Soulsach, kurwa.
Oh, and uh, don't forget to lose the armor. Number nine. Secret Garden, Shadow of the Colossus.
O kurde, Shadow of the Colossus to jest gierka, to jest jeden z takich moich grzechów, które muszę zagrać, a nie zagrałem, a każdy je zna, każdy je szanuje, to jest totalnie ustandaryzowane. Od twórcy Shadow of the Colossus jest gierka Ico chyba ona się nazywa i Ico to jest gra, która bardzo zainspirowała Miyazakiego do tworzenia gier w ogóle. Nie grałem w to, no. A to w ogóle remaster dostało, nie? Od Bluepointa kiedyś tam.
What exactly lurks at the top of the Shrine of Worship?
Remake nawet.
Well, if you want to find out for yourself, then you're going to have to get to climbing. Unfortunately, to find the beautiful garden that lurks at the peak, Wander is going to need a substantial amount of stamina, more that can be earned in a single playthrough. That means you need to either go hunting for the tails of lizards or keep battling through every colossi over and over.
Kurde, no to jest totalny klasyczek. Ja nawet pamiętam, jak widziałem to gdzieś na półce w jakimś Empiku. Nawet pamiętam, że chyba to chciałem i ojciec mi powiedział, że nie tym razem, młody, niestety. Możesz sobie wziąć za dwadzieścia złotych gierkę na P S P, ale nie to. <laughs> No nie siadło. Nie siadło, ale no przynajmniej miałem jakieś patapony, nie? Wtedy. Tyle dobrego. Współczesny content giereczkowy w mediach i socialach toczy się bardziej wokół rzeczy mało znanych niż tych, których doświadcza każdy, kto przeszedł główną fabułę. Kurde, to jest taki jeden wielki marketing szeptany dla gry, gdy ona ma jakieś sekrety, których twórcy totalnie nie zdradzają, tylko po prostu je robią. To jest niesamowite.
If you want your stats to reach their maximum, it'll require about four playthroughs. Or, if you're cheap, you can keep loading up New Game Plus and kill poor Valus over and over. No matter which route you take, getting them gains is no quick feat.
Specyficz-, specyficzną estetykę ma ta gierka, taka melancholijna się wydaje mocno.
Number eight. Top of the Mountain, getting over it with Bennett Foddy.
O matko. Znaczy, umówmy się, wszystkie gry wspinaczkowe tak naprawdę można by było zakwalifikować do tego materiału, że są trudne do zdobycia, jakkolwiek. Wszystkie pokoje, wszystkie szczyty.
There have been few rage games in recent memory that broke the minds of gamers everywhere quite like Getting Over It. A platformer where
Pamiętajcie, jak będziecie grać kiedykolwiek w Getting Over It, to polecam znaleźć sobie sekretnego węża. On w ogóle przenosi cię do specjalnej lokacji, nie? Więc warto na niego wskoczyć.
you, as a man stuck in a cauldron armed with nothing more than a hammer, must ascend the most impossible terrain until you make it to the top of a makeshift mountain.
What's the feeling like? Are you stressed? I guess you don't hate it if you got this far.
To jest w ogóle niesamowite, jak Getting Over It, taki off-top, ja się rozgaduję niepotrzebnie, ale no <laughs> cóż, reakcja to reakcja. Bennett Foddy stworzył tę grę jako wkurwiającą, wiadomo, ale jednocześnie cała ta narracja, która jest na dole, ona nie jest taka tylko po to, żeby cię zdenerwować. Ona bardzo dobrze punktuje współczesny gaming. To jest jeden wielki list miłosny do tego, że chciałby, żeby dobre gry powróciły.
Feeling frustrated? It's underrated.
It is brutal, unforgiving, and worst of all, the game will bombard you with Bennett Foddy's narration as he unleashes quotes from philosophers, or just offers words of encouragement at your lowest moment, which ironically just adds fuel to the fire. The purposeful jankiness of the climbing mechanic ensures that only those with ungodly determination and a steady hand will be able to reach the endgame, and even then, their sanity may not have survived the trip.
I
Ta gra w ogóle ma takie miłe miejsce w moim sercu, bo to jedna z pierwszych gier, przy których sobie powiedziałem, a chuj, siedzę dłużej niż zwykle, nie będę robił jakiegoś takiego typowego krótkiego streama, tylko gram aż przejdę. Siedziałem, siedziałem, siedziałem i od tamtej pory już streamy nie były takie same.
dedicate this game to you, the one who came this far. I give it to you with all my love.
Number seven. Bottom of the Pit, Mortal Kombat.
O kurde. Niedługo wychodzi ten Legacy kolekcja w starych Mortali, nie?
The M K franchise is famous for its secret characters and stages, but one of the most infamous occurred all the way back during its earliest fighting days. For the chance to unlock Reptile and battle him at the depths of the pit, you have to leap through some bloody hoops. You have to be
W Mortalu w ogóle nie tylko jakieś lokacje były sekretne, ale była masa postaci, które się odblokowywało albo specjalnymi kodami, albo trikami.
taking on the C P U solo, you have to be fighting in the pit stage, not block once during the entire fight, score a double flawless victory, end the whole thing with a fatality, and a silhouette must pass over the moon at some point.
To było spoko. Kurwa, jakie wymaganie.
Hard to tell if this was a visionary piece of game direction or Ed Boon laughing at us.
Flawless victory.
Number six. Ash Lake, Dark Souls.
Ashlik, no. No tu to się tak zdziwiłem, że coś takiego istnieje, pamiętam.
From Software have been hiding games under our noses for nearly two decades now, and one of their earliest successes came from the game that launched them into the stratosphere of mainstream popularity. What makes Ash Lake so tricky to find is just how obscure the path is.
Starting off in every Souls player's favourite area of Blighttown, you have to navigate your way through the poison swamp to the top of a large nearby tree,
Ale w ogóle te sekretne lokacje, ale też po prostu trudne do zdobycia, one dają tyle satysfakcji, gdy się już faktycznie znajdziesz tam albo gdy same w sobie je odkryjesz. To jest dodatkowa dopamina dla gracza, że ta eksploracja się opłaciła.
where you'll have to carve your way through two, that's right, two hidden doors, leading you to the Great Hollow.
Czy tam eksperymentowanie z mechanikami.
From there, it's simply a case of leaping down the branches and dealing with the abundance of basilisks and sentient mushrooms, and voila, you've arrived in Ash Lake. Have fun dealing with the Hydra.
Kurwa, ta hydra skacząca.
Number five. Green Hill, Sonic Adventure two.
O kurde, ty, ja w to grałem. Jaki to jest klasyk.
The Green Hill Zone is almost as iconic as the Blue Hedgehog himself. It's one of gaming's most recognizable and beloved opening areas, perfectly setting the stage for what's to come. So it's only natural Sega would want to make callbacks to Sonic's origins in later games. Though for some reason, they decided to make it absurdly difficult to access here.
Aha. Co trzeba zrobić? Zdobyć jakieś konkretne te? Wszystko pewnie zgarnąć po drodze.
Not only do you have to achieve an A rank across all levels in both campaigns, you have to earn all one hundred and eighty emblems. These consist of beating each area on a harder difficulty, finding a hidden Chao, time trial, snagging a certain number of rings, et cetera.
Okej, czyli taki challenge'owy mocno level.
And that's not mentioning the emblems you unlock via minigames and everything to do with the Chao Garden. Sonic is all about speed, but unlocking this stage requires an immense amount.
I to jest dużo fajniejsze, żeby motywować completionistów, serio, niż jakieś platyny w grach. To, że możesz odblokować za bycie completionistem całe levele, czy jakieś nowe mechaniki, to jest to, co powinno motywować do farmienia, a nie to, że w sumie masz po prostu checklistę rzeczy do odklepania.
Number four. Inside the Secret Door.
O kurwa, wokół tego jest cała legenda, stary. Nie wiem, czy my oglądaliśmy ten film od VaatiVidya, ale powinniśmy. Nie pamiętam. Ale to jest tak dobre, jak Bluepoint stworzył w remake'u specjalny pokój, który odblokowuje się zdobywaniem specjalnych monet na kilku cyklach New Game Plusa, totalnie obskurnie pochowanych i nagroda jest naprawdę zajebista, masz tam Armor Penetratora, najładniejszy w gierce, ale to, jaką to wywołało legendę, w czasach, w których mamy internet, w którym mamy dzielenie się informacją, kilka tygodni, jak nie miesięcy, ludziom zajęło rozkminianie tego, jak tam się dostać, czy tam za tymi drzwiami coś jest. To jest, są właśnie te internetowe dyskusje, nie? Generowane przez w sumie pierdołę.
FromSoft is at it again, though this particular area is a new inclusion, courtesy of Bluepoint. Turns out that the Demon's Souls remake not only scrubbed away a lot of the precursor Soulsborne's rough edges, but also introduced something new for inquisitive players to uncover: a mysterious door.
The clues to unlock it were slim, but the truth eventually came to light, and it was a doozy. Turns out you need twenty-six ceramic coins, which will take you two playthroughs given that only half of the coins can be obtained in a single go.
Najlepsze jest to z tymi ceramicznymi coinami, że ludzie w pewnym momencie sobie pomyśleli, ok, będziemy sobie je dropować na multiplayerze. Jak dropniesz ten item, to wtedy masz złamaną ceramiczną monetę i to już się nie liczy. Wszystko przewidzieli, żeby nikt tam się nie dostał. Potem ludzie zaczęli hakować to na konsoli, chcieli wlecieć po prostu przez ścianę, nie? Normalnie naokoło się dostać, nie? Wszystko było zabudowane niewidzialnym borderem, który się odblokowywał tylko wtedy, gdy miałeś te coiny. Także dosłownie postarali się pod każdym możliwym kątem zablokować ludzi przed dowiedzeniem się co i jak.
And it's not like they're all that obvious either, on account that many are hidden within different world tendencies.
I ograniem tego.
It's one hell of a treasure hunt, but knowing that the Penetrator's armor is waiting for you behind that door almost makes it worthwhile.
Piękny armor.
Number three. The End of Laser Hell, Split Fiction.
Kurde, nie wiem, czy ja tego ze Spartą nie robiłem. To akurat chyba takie trudne nie jest. Ale może pierdolę głupoty, może mi się myli.
Oh, Josef Fares, you mad lad. This whimsical co-op thrill ride was so varied in presentation that we barely had any time to look for secrets, even though there were a few scattered about. Though none compared to the gauntlet that was Laser Hell. First of all, you had to figure out the puzzle to activate it in the first place using a button pad and binary code.
Dobra, nie robiłem tego, nieważne. Split Fiction fajna gierka.
So that's nothing compared to the amount of laser traps this level will be throwing at you. Just for one person, traversing so many laser-based obstacles would have been tough. But to have to coordinate with your partner in perfect sync in order to reach the end, the difficulty spike is immense. So much so that if you somehow manage to reach the end, you get a personal video recording from Fares himself to congratulate you.
<laughs>
Wow. Amazing.
Number two. Land of Storms, Hollow Knight.
Oho. Dzięki, Skibro.
If you thought reaching the end of the Path of Pain was trying, then you haven't seen anything yet. The Land of Storms itself is a mysterious sub-area, only available through Godhome, the main hub of the Godmaster D L C. For lore lovers, it's a treat, but the key to unlocking it is enough to make our souls shrivel.
Słabe przykłady z filmu. Wiesz, to jest Watch Mojo, nie? Ja to z reguły oglądam dla beki. Ale i tak nawet nie najgorzej jak na nich.
You need to best all the Pantheons with all bindings attached. What does that entail? It means taking on five boss rushes, one of which contains over forty bosses in a row, all of which are absurdly challenging. While the bindings remove your charms, lower your health, as well as your damage output. Best of luck, because only the most masochistic would dare to take on this challenge.
Pamiętajcie napisać Piotrkowi Maciejczakowi, który teraz przechodzi, że musi to wszystko zrobić w ten sposób. Bo inaczej nie zaliczacie mu gierki.
Before we continue, be sure to subscribe to notify, switch on.
Dobra, WatchMojo.
Island. Number one. Big Bunny Island, Animal Well.
Uuu, Animal Well! To jest taka fajna gra. Tak mnie stiltowała raz, ale z mojej winy. <laughs> Ale fajna jest.
There are so many secrets baked into the bones of this indie darling that fans are still unsure if they've uncovered everything. But among all the mysteries lurking inside
Jezus, z tą gierką jest taka historia. Wiecie, co jest mocne? <laughs> Jak Pirate Software udawał, że te wszystkie zagadki rozwiązuje. Tam jest masa tajemnic i sekretów w ogóle w Animal Well. A chłop siedział i mówi, o, to trzeba zrobić tak, o, widzę tutaj to i to, a tu piksel jest inaczej. Tego nikt nie zauważy praktycznie, jeżeli nie jest geniuszem, jeżeli nie zrobi kilku playthroughsów albo nie będzie siedział kilkadziesiąt minut nad każdym jednym elementem, a on to normalnie tak o, o, tutaj coś widzę, o, tu jest coś ukryte i udawał takiego kurwa mądrego, nie wiadomo po co, żeby sobie ego połechtać. To było tak durne.
eerie pixelated wilderness, most are in agreement that the hardest to find was Big Bunny Island, given how outrageously intricate the process is. Naturally, it involves bunnies, a lot of them.
Ta gra jest tak schizowa.
Here we go. First things first, beat the final boss, then scour the entire area until you've got your claws on all sixty-four eggs. Then you take the hidden sixty-fifth egg to an incubator, which will lead you back to the final boss. Only now you have to ride it as it takes you to a hidden area beyond the clouds. From there, you have to find sixteen bunnies that are so well hidden that you have to be a part-time data miner to figure out their exact locations on the first try. And then, after all that, you have to use the cryptic directions involving the way each of the bunnies' ears are pointing, which will give you the directions needed to ride the final boss again, all the way to a floating island with a secret temple that houses a secret giant bunny.
<laughs> O kurwa. Weź to rozkmin, nie?
Holy
A to jest niesamowite, że każdą z tych rzeczy, takich sekretnych lokacji czy sekretnych pomysłów, ktoś kiedyś musiał odkryć. Wiadomo, jest też data mining, ale jeżeli ktoś faktycznie takie rzeczy odkrywa, to jestem naprawdę pod dużym wrażeniem.
shit! Which of these secret locales had you running around in circles to reach?
Spoko materiał nawet, ale sekretów w grach jest znacznie więcej i oby było ich jak najwięcej, bo fajne to sekrety, ale również lokacje. Żeby nie było, no film był w zasadzie o lokacjach. Fajna rzecz z tym Split Fiction, kiedy po raz pierwszy ktoś przeszedł ten etap, to został zaproszony przez studio Hazelight do ich studia, by pokazać fragmenty ich nowej gry. O kurde, zajebiste. No i to widzisz, to jest też odróżnienie od razu deweloperów z pasją, z sercem, a, a tych drugich. O.